Witam wszystkich serdecznie, jestem RXborn, a to jest drugi odcinek z mojej serii Minecraft Kanciaste Podwórko. Chciałem się wam pochwalić, że kupiłem sobie Minecrafta, oryginalną wersję, bo poprzedni odcinek był na pirackiej. Już dłuższy czas nagrałem na pirackiej, ale nie wiem, postanowiłem sobie kupić oryginalną i niedawno przyszedł gift code i, i sobie gram. Teraz wejdźmy na mój świat, pokażę wam, co się zmieniło. Oj, zaraz, wyjdźmy stąd, wyjdźmy na, pójdźmy na podwórko. No, w domku na razie się tyle zmieniło, położyłem tu taki jakby dywanik i skrzyneczek trochę dodałem. W tych skrzyneczkach to co mam, tylko wszędzie cobblestone prawie. I tutaj zrobiłem ladę tą z płytek stone'owych, nie zamiast tego drewna ciemnego, tylko z płytek stone'owych. A dałem sobie taki dywanik, nie wiedziałem jaki, bo to, to ma być kuchnia. A nie chciałem same, nie chciałem samego białego i nie chciałem czarno-białego kratkę zrobić, to zrobiłem taki. Yy, na górze, co na górze, na górze nic się nie zmieniło. Co to? A, mój klocek. Nie wiem, po co go tu stawiałem, nawet nie pamiętam. Ale tu będzie e, wieża. Te czarna wełna, co jest obok tutaj, to są głośniki, kolumny. Tutaj z płytek stone'owych to niby, że się kasety wkłada czy coś i tu weźmiemy yy, szafę grającą, będzie się płyty wsadzało. No i tutaj zaraz. O, tu mam jeszcze ustawione, dobra. Teraz jest normalnie. No tutaj yy, wszystko, no tak jak było jest, tylko dodałem sobie jeszcze yy, obrazek jeden i jeszcze na dole mam jeden obrazek, zaraz wam pokażę. O, i tutaj właśnie jest ten drugi obrazek. I to w domu, w domku byłoby na razie na tyle. E, teraz pokażę wam, co zrobiłem na zewnątrz. O, deszcz pada. Na zewnątrz zrobiłem tutaj tylko taki jakby park. Nie wiem, co to nawet, co to miało być, ale nie wiedziałem, co zrobić. Zrobiłem sobie fontannę najpierw. Ozdobiłem kwiatkami, dosadziłem drzewa, cztery w każdej stronie i ławeczki. Nie wiem, myślałem, żeby to trochę powiększyć i w kopule, kopułę zrobić. To będzie w kopule, ale jeszcze nie wiem. Tam, co miałem chatkę, to zburzyłem ją, rozwaliłem, tam niepotrzebne mi już tam ta chatka jest. A dzisiaj w ogóle tak zajmiemy się e, e, tym e, magazynem. E, zaraz zejdźmy na dół, tutaj właśnie wykopałem sobie miejsce na magazyn.
Tymi drzwiami nie sugerujcie się, jeszcze nie powiem wam, co tam jest. Powiem wam za jakiś czas, jak tam skończę. A tu będzie miejsce na magazyn. Ten magazyn miał mieć yy, trzydzieści na trzydzieści kratek, ale wyszło trzydzieści na dwadzieścia. Zaraz wam pokażę czemu. Bo kopałem sobie już, doszłem do dwudziestu dwóch czy trzech i o. Nie chciało mi się dobudowywać, to niech będzie taki magazyn. No. Tylko nie wiem jak, jak za bardzo zrobić go na podłogę. Już mam wykopane, nie? Żeby warstwę na podłogę i warstwę na sufit, żeby położyć. To podłoga będzie... Zaraz wam pokażę. Podłoga będzie z tego drewna i z tego, tak, e, tak jak tutaj, nie? Z takie kratki zrobię, taką szachownicę jakby. A na sufit weźmiemy płytki stone'owe. No właśnie nie wiem, co zrobić na ściany, czy tak zostawić, czy nie. Nie wiem, ale zobaczę w trakcie, albo wy możecie mi poddać jakiś pomysł, jak mogę ozdobić tam te ściany, nie? Bo nie wiem, takiego stone'a nie chcę za bardzo zostawić, bo to będzie kiepsko wyglądało. Myślałem, żeby wziąć drewno, nie deski, tylko normalne to drewno. Z tego normalnego, nie? Nie z, z świerku, nie z brzozy, tylko takie normalne, nie? Co, no, takie normalne. Ale nie wiem właśnie. Ale to już zobaczymy w trakcie. Wezmę, schowam, co ja gadam, wezmę sobie zaraz y, tamte rzeczy i zacznę budować, tylko muszę się pozbyć tych. Tu w skrzynkach już miejsca nie mam, nie mam gdzie za bardzo tego chować. O, tu mamy wolne. Weźmy jeden. A nie, mieczyki niepotrzebne nam są. Jedzenia troszkę. I to na razie byłoby na tyle. Weźmy sobie teraz drewna. Jednego i drugiego. No i weźmy od razu te płytki.
Dobra, to wszystko powinno starczyć, bo mm, według moich obliczeń tam trochę liczyłem, ile potrzeba mi rzeczy, materiałów, bo tak nigdy nie robiłem, tylko jak mi brakowało, to dochodzi, do, to dozbierałem trochę materiałów, a tak to nie, teraz nie chciało mi się, to od razu policzyłem, ile ma być, to ma być yy, tych ciemnego i jasnego drewna po trzysta i tych płytek stone'owych ma być sześćset, wtedy na cały sufit. Dobra, to ja się wezmę do roboty, przy okazji pomyślę może nad tymi ścianami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak już skończę. Dobra, to zobaczymy się, jak już skończę. Dobra, witam was, już skończyłem robić podłogę. Na razie podłoga tak wygląda, nawet mi się podoba. Fajnie, mm, fajnie właśnie wygląda to ciemne z jasnym drewnem, tak. Fajnie. I właśnie myślałem już, jak mogę te ściany zrobić. I wpadłem na pomysł, że mogę na przykład e, cegłą ozdobić dookoła. Ale nie wiem, czy całe cegłą, czy na górze i na dole jeden pasek, a te dwa po środku na przykład drewnem albo deskami, albo drewnem tym yy, z dżungli. Ale nie wiem jeszcze jak, dokładnie, jak to będzie wyglądać. Muszę najpierw pozbierać, bo dopiero mi to wpadło i chciałem, i zapomniałem się jeszcze pochwalić, że mam nowego skina. A skin tak właśnie wygląda. Ale i tak będę musiał zrobić coś w tym skinie, bo to co ma na barkach te żółte takie jakby płomienie, nie? Na samej górze barków tak mi co bardzo to nie pasuje, nie, muszę to jakoś zmienić. Ale tak to mi się ogólnie podoba ten skin. Dobra, ja się teraz wezmę chyba za sufit i zobaczymy się, jak skończę sufit i może od razu zacznę zbierać te materiały do, do ścian. Dobra, to zobaczymy się, jak skończę to. Skończę sufit. No i może coś jeszcze wymyślimy ciekawego. Okej, skończyłem sufit, na razie to tak wygląda. No jest jeszcze mało oświetlone, ale e, e, pomyślałem sobie teraz, że będę musiał wybrać się do piekła i wybić gdzieniegdzie takie dziury, nie? I glowstone wstawić, ale nie wiem, kiedy to będzie, jeszcze nawet portalu nie mam, diamentu, nic. To nie wiem, ile to potrwa, ale mam nadzieję, że niedługo znajdę w końcu diament.
I coś będzie. O, tu też właśnie w tym domku też będę musiał coś zrobić z oświetleniem takim lepszym, bo mi się nie podoba to. Albo w, nie, w ogóle mi się ta chata za bardzo nie podoba. Jest taka sobie. Dlatego myślałem, że może zrobię chatę. Ale nie wiem, co najpierw tą e, budowlę majów, czy chatę sobie, e, z, no drugą, no tą zburzę całkiem i od nowa ją wybuduję taką trochę inną, nie? Nie wiem nawet, czy z drewna, zobaczę. I nie wiem kiedy, nie? Na razie chcę wam, chcę wybudować tą e, budowlę majów. Może wtedy wybuduję to, ten chatę, nie? Albo w dwóch odcinkach, jak dam radę. W jednym odcinku, sorry. W jednym odcinku wybuduję dwie rzeczy, jak dam radę, ale nie wiem. Dobra, wiecie co? Teraz pójdę. Pójdę szukać e, cegły, no znaczy się gliny. I pomyślę, co dalej zrobić z tą ścianą, bo nie mam pojęcia. Nie chcę tak zostawiać na razie nawet, bo to kiepsko wygląda. O, i tu będę musiał jakoś ozdobić. Myślałem, że pniami z drewna, nie? Ale nie wiem, dotąd, nie? Bo tam będzie co innego. Ups, ale mi się potworów. O, widzieliście to? Zaraz. Jeszcze sklepię ich tylko, bo to nie jest, tam nie ma oświetlenia, to tylko w opcjach zmieniłem, nie? Zobaczcie, o. Czekajcie, czekajcie, zaraz, gdzie jest mój miecz? Zaraz jeszcze będzie filmik. Jak się klepie. Jeszcze mi trochę rzeczy zostało. Jeszcze weźmy sobie. No, właśnie tam, gdzie kopałem za tymi drzwiami, to mam... To kopałem się do czterdziestego któregoś poziomu i ze szkieleta... Yy, z, sorry, z zombia, zombiaka wypadł mi hełm, nie? Aż się sam zdziwiłem. Dobra, idziemy się klepać teraz. O masakra, aż mi ciary przeszły. Ojeju. Ojeju, ale ich tu dużo. No jednak będę musiał to oświetlić tylko. Tam jest creeper, to może najpierw rozwalimy zombiaka. Mam pochodnie, mam. Na szczęście mam, o idzie, idzie do mnie. Dobra, walić go, walić, walić, walić. I teraz tamtego górasa trzeba rozwalić, ale tylko tak, żeby mi... O, idzie, idzie! Żeby mi nic tu nie zniszczył. Nie niszcz mi, nie niszcz, proszę, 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 nie niszcz mi, nie niszcz. Nie niszcz, nie niszcz, nie niszcz. Fu, fu, fu. O, ja się przelękłem, myślałem, że mnie zniszczy to. Dobra, oświetlimy to szybciutko, żeby nic mi się znowu nie zespawnowało. Bo nie chcę drugich takich przygód.
Jeszcze tu postawimy pochodnię jedną. O, i tutaj. Witam po przerwie. Chciałem wam pokazać już, że skończyłem robić magazyn. Zajęło mi to no, troszkę czasu. Ale chyba się opłacało. Wyszedł taki duży. Ale fajnie wygląda. Zrobiłem tutaj właśnie kolumny. Nie wiedziałem, jak oświetlić. No bo byłoby tu ciemno, by potwory by mi się spawnowały. I tutaj jeszcze będą stały skrzynki dookoła, bo mi zabrakło skrzynek. Nie chcę mi się na razie szukać. Dorobię to już poza nagraniem. I tu zrobiłem taką wodę. Nie wiedziałem właśnie, co tu zrobić, tak pusto byłoby, nie? To właśnie zrobiłem sobie taki basenik i strumyczek wlałem wodą. No tu będę musiał poprawić, bo tu jest, to jest skrzynka z cobblestone'em tutaj i tutaj. To będę musiał przenieść tutaj, bo tu, tu właśnie będę miał z cobblestone'em skrzynki. Bo troszkę tego cobblestone'a jest. Ale już na razie to, co miałem, wszystko to użyłem. Ale to tak przeniosę tą skrzynkę i to chyba, bo tak kiepsko wygląda. Tak mam miejsce, to tu jeszcze walnę, nie? No i co? Tutaj chyba... A, jeszcze. Yy, jeszcze myślałem, jak to inaczej oświetlić, ale nie mam glowstone'a. Wtedy w sufit yy, co... Nie wiem, co ileś tam kratek zrobię dziury i powsadzę glowstone, żeby tutaj ładnie ten oświetlało. Bo tak pochodniami samymi to będzie za ciemno, tak jak tutaj na przykład jest tak ciemno, nie? A wezmę wtedy glowstone'em, to będzie idealnie. No i co? I to w dzisiejszym odcinku chyba byłoby na tyle, bo więcej nie mam już do roboty i czas mi tak ucieka. Patrzyłem na no ile mi wyszło do, do nagrywania, to wyszło mi ponad czternaście, ym, co gadam, szesnaście minut i będę musiał usunąć jedną rzecz i wtedy będzie dobrze. No to co? No to to, no to byłoby na tyle i żegnam się z wami, zobaczymy się w następnym odcinku.